Czekaj, czekaj, czekaj.
Ale
No czekaj, ja muszę, a czekaj, bo on daje stream, daje, ja mu to wchodzę jeszcze.
w końcu dostałem tego, dostałem w końcu ten, na R6 Marketplace.
Teraz wszyscy chyba dostali.
Dobra, zbieram głosy. Ile jest głosów na krzaka? I ile na kłodę? Czekaj, trzeba zrobić reakcję.
Ej, poczekajcie na mnie poczekajcie na mnie chwilkę, błagam.
Ok.
Coś jakieś
Dobra, czyli tak, podsumowując, aby było wszystko ten, nie ma tarczowników i nie ma innych sajtów niż góra.
Chcę wbić. Nie no, chłopaki ustalili zasady na 1v1, przecież to jest jakieś jakby continental gameplay.
To są twoje zasady.
No to jest poważne akurat. To jest serious gaming. To tutaj nie jest.
Dobra, w końcu bany, musiałem przemyśleć.
Uuu.
I tak, to trzeba zbanować.
Ech, mam bank jeszcze tutaj i klub.
No dobra, jest ma ten. Mati.
Poczekajcie, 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 proszę, poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Ale weź to daj na jakieś ogłoszeniach czy coś.
Oh shit. A ja nie umiem, stary.
Są w ogóle tutaj jakieś ogłoszenia?
No, którym się robi?
Jest, już
Nie wiem,
Którym się...
znalazłem, już znalazłem.
kogo na atak zbanować.
Już znalazłem słowo.
Ale tarczowników czyli na osę też nie? To w takim sensie też?
Nie wiem, twoje zasady mi nie przeszkadza.
Nie, osa...
Dobra, no to osa i ogólnie Clash i wszyscy tarczownicy.
Ej, wow, wow, wow.
No, dwa go.
Ale to...
Dobra.
Ale Blitz jest dozwolony.
Nie. <laughs>
Dobrze.
Ej, ale mi sprawia mega w ogóle nauczyłem się projektować koszulki, chłopaki, w Canvie.
To nieźle.
Na kogoś czekamy?
Dobra.
Robimy jakiś krzaku merch, albo nie wiem, R6 merch, R6 merch, w sensie
A, Kuber.
Dobra, wiem już, co zbanować chyba.
na przykład Silver, taka koszulka z napisem Silver Player, coś takiego.
Ej, ej, dobra, zrobiłem ten głosowanie na ogólnym.
Nie są we are in copper.
Cooper, Cooper, Cooper.
Dobra, mamy turniej Cooperów. Czekaj, ile osób jest na tym czacie?
Cooper. O nice, ale sobie zrobiłem profilowe, chłopie, w AI, w generacji AI, chłop, bratku. Weź pobierz mi to.
Zrobiłeś generację naj...
Let's go.
Dobra.
Generacji AI, by the way.
Czekamy na kogoś?
Dobra, mogę wbić, proszę. Zaprosicie mnie?
Dobra.
A ty jesteś w Wersusce?
Czekaj, muszę sobie coś pod nogi wziąć.
Weź sobie coś pod nogi, kolego.
Dobra, nie wiem, krzak, nie wiem, wywalone.
Co?
Weź, będę patrzył na streama Świstaka.
Czyli już?
Patrz na streamie.
Zaczynajcie.
Sprawdzam, czy to.
Dobra, bany znam.
Świstek, a ty udostępniasz dźwięk, czy nie?
Udostępniłem okno, więc może powinien być dźwięk. U, od ataku krzaczora się zaczyna.
Ej, bo ja słyszę ten dźwięk.
Poczekaj, jak tam?
Okej.
Ale duży zas to jest jednak.
Czemu ty wstrzymujesz ten stream? Co ty robisz?
Patrzyłem na głosy.
Boże, ja mam ten. Tiki teraz takie nerwowe.
Wo.
Bro.
Team nazywa się Krzaczor przez 3.
A jak powinien
Nie wiem.
Krzaczor.
być?
Okej. Ying zbanowała. Przez pana Krzaczora chyba, czy Kłodę, nie wiem.
Dokkaebi.
Do KB słaby ban chyba, nie wiem, nie wiem.
No, trochę średniawy.
Ale czekajcie, ale nie, może być jakoś tak, żeby oni nas nie słyszeli, a my byśmy siebie słyszeli nawzajem, czy nie?
Możemy się po prostu wyciszyć.
No, nie, dobra, it's not that serious, it's not that serious, it's not that serious.
No ja mogę chyba... Nie, chyba Frania nie mogę wyjąć.
I tak się pewnie będę wyciszyć, żeby mieć dźwięk.
No.
Okej.
Trzeba po prostu tak komentować, żeby nie zdradzać.
Dobra.
Okej, Taczanka, to jest potężny ban, to jest potężny ban.
Taczanka. Potężny ban.
To jest dobry ruch ze strony zawodnika Kłody.
Krzaczor.
Okej, przypominamy zasady. Klipujecie to w ogóle?
U, dobry pik, dobry pik.
Tak, ja nagrywam.
Klipujcie.
<chuckles>
Upstairs only, tarcze verbal ban
Tak? A to ja biorę piwnicę.
Czekaj.
i tyle.
Dobra, tylko Kamil ogląda.
Piwnicę włączyłem jak coś.
Bo jestem Sigma.
Okej, tutaj dwóch operatorów.
Uuu, u, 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 u. A, no, dobrze, lepiej, lepiej.
Uuu, cały czas, okej, okej. Naprawdę tutaj bardzo ciekawy wybór operatorów. Krzaczor chyba nie gra tym operatorem zazwyczaj.
Ciekawe piki, ciekawe piki.
Ej, a tu nie miało być jakichś zasad? Dobra, nevermind.
No są zasady, no. Okej, zaczęło się. Zaczęło się! Clap it up!
Dobra. O matko, tak. Plecy, dobra pozycja, monitor dobrze.
Mati panuje. Czekaj, gdzie ty Franek jesteś?
Nie no, krzak nie stresuj się.
A, dobra, klasycznie.
Którym się zmieniało jakby na pierwszoosobową?
Mati.
A C, okej.
Na, na!
Miód, Boże.
Co to było, Mati? Co to było?
Ha. Czekaj. To.
Dobra, obaj operatorzy, <laughs> obaj zawodnicy wiedzą już, jakich mają operatorów, w sensie Mati wie.
Ale ty robisz profesjonalną
Kursora nie ma.
Dobra.
kamerę, Świstek.
Tylko nie pamiętam, nie wiem, jak to przyłączyć, bo zazwyczaj miałem kursor, a teraz nie mam kursora.
Z, X, 1 i 6 będziesz miał.
Z? A no, teraz jest taki A, teraz Michał.
Ej, ale ładna, fajna, fajna jest ta kamera, ale fajna była ta kamera.
Ctrl i Shift to są platformy, więc
Ej, ładna jest ta kamera, w sensie dobry ten.
No wiem, to wiem, ale wiesz, głównie przybliżenie i na przykład perspektywy też. A w zasadzie Mati chyba nie będzie miał perspektywy.
Bomb location secure.
Dopiero teraz będzie miał perspektywę Matiego.
Ej, jak się zmienia tych?
Tak?
Jak się zmienia operatorów?
A dobra, już ogarnąłem. Chyba? Ogarnąłem? Czy nie ogarnąłem?
1,6.
1.6? Ta,
Nie
Nie, ty nie
1.6, okej.
ogarnąłem.
przerwiesz. Nie, o teraz masz Matiego i patrz, i ty, no i patrz i widzisz, i masz jego perspektywę.
O, jest Mati, teraz jest Mati, no.
Dobra, dajmy im więcej ten. Dajmy im dźwięk.
Ciekawy play, ciekawy play.
Dajmy im dźwięk.
Clear comsy, clear comsy.
Czekaj, to Z było? A tak, Z jest na taki free kamery.
Proszę państwa, Mati.
Ciekawy play, ciekawy play.
O kurczę, ale to też może być tak naprawdę, moim zdaniem, nie wiem, czy to nie przesądzi. Chociaż może nie.
Bardzo mądre zagranie ze strony Kłody. Mati się sra.
Wow, wow, wow. Kłoda nadal side setup tutaj. Mati, nie wiem, co tu ma za zadanie zrobić. A, okej, dobra, myślałem, że byłeś w klonie. Zwracam honor.
Ej, no, ej.
Okej.
Dobra, nevermind.
Tutaj bardzo bezpieczne zagranie. O, proszę państwa, za chwilę się coś zacznie. Możliwe. Maxiu? Maxiu, let's go.
Clear comsy.
To zmiutuj się, zmiutuj się.
Dobra, wyciszam was, I don't care. Wyciszam ich. Wyciszenie serwera. Pyk. A nie, to nie to. To to. Okej.
Ciekawy strat nie powiem.
Bomb has been located by Op 4. Op 4 eliminated. Mission successful.
Teraz nas nie słyszą, okej, 1-0, 1-0, S.
Dobra, Mati ma wygrać.
No i co, no i co?
Są, o kurde, trash talk, o kurde, ale trash talk tutaj.
Ale no i tak mnie nie słyszy.
Dobra, dobra, dawać mi na kanał z Krzaczorem.
Czas.
Ej, czy, nie, proszę, czy Żeliś...
Niestety, ale Kłoda jest moim faworytem.
To locate a bomb.
Czemu?
Czemu nie?
Ej, bo Żeliś chyba zapomniał, że Krzaku ma wyciszony serwer.
No, moim też.
<laughs> Nie, ale Krzak w ogóle plantował tam w pewnym
Czekaj, bo
Patrz,
momencie.
nie ogarniam tego, o.
jak oceniasz tamtą akcję?
Nie, nie patrzyłem, bo Ewok miał wyłączonego streama, a Ewok na Alt-Tabie był.
No.
Nie wiedziałem w ogóle.
No, że...
No jakoś dziwnie mi, wiesz, że miałem dalej Windowsa, jakby ten, wiesz, task, no wiesz, no to jak klikasz
Kapkan!
Wymówki, wymówki.
Windowsa, to miałem to, ale widziałem R6 i myślałem, że widać i próbowałem to naprawić, ale nie zadziałało.
Dobra, Krzaku, nie poddawaj się. To jest nadal twoja gra. Pamiętaj, czego cię uczyłem.
Tak cię uczyłem.
Niczego nie nauczyłeś.
<laughs> No to pamiętaj tego, czego cię
Czekaj, jak się przybliża?
On wszystko wiedział.
nauczyłem.
Insertion in 10 seconds.
Pamiętaj to, czego cię nie nauczyłem. Sigma.
5 seconds to go.
Dobra, wyciszam was teraz, żebyście się zakutkowali.
Ja się sam wyciszę.
O kurde, wyłączyłem im.
No, Alzary, wycisz mnie, wycisz mnie, wycisz mnie.
Prey ze strony kłody.
Wyciszę cię, wyciszę cię.
Przez ciebie straciłem jakieś 10 sekund fazy akcji.
You located a bomb.
15 seconds remaining. 10 seconds remaining. 5 seconds left. Bomb defusion initiated. Protect.
Ej, weź mnie ktoś odcisz, bo ja się nie umiem. Nie mogę się odciszyć.
Odcisnąć. Okej. Okej, co myślicie o tej rundzie, panowie?
Myślę, że Mati nie zrobił fit Holly na...
Ej, czemu ty rotaty zreinforcowałeś?
Nie, po pierwsze nie zreinforcował Atika, a po drugie nie zrobił w ogóle side setupa.
I zreinforcował rotaty.
Dobra, Mati, Mati.
Tylko dwa reinforcy postawił.
Mati, lock in, masz to, masz to, masz to.
Kapa nie robi.
Nie, Mati może to wygrać, ale nie wiem, Kłoda wygląda...
Mati, posłuchaj, masz to.
Protect the bomb.
Jak Mati by miał więcej pewności siebie i trochę lepszy movement, to by to wygrał, ale no.
Ale nadal ma szansę, żeby wygrać to.
No są szanse, oczywiście.
Okej.
Ciekawy spawn ze strony Matiego.
Mati, no.
Haha.
Jezu, mute jammer, dobra. A jest.
Kłoda szybko.
Dobra, wyciszę was po prefejsie. Wyciszę was.
Nie masz dużo czasu, nie masz dużo czasu, musisz szybko robić to, co ci powiedziałem.
<laughs>
A no właśnie, ja zapomniałem.
Ej.
To jest dobry start.
Ciekawe tylko straty.
Ja go nie mam podglądu.
Czasu nie pamiętasz?
No, robię tak, jak sam bym robił.
Okej.
Zrób tak, jak sam byś robił. Wyciszam was po prefejsie.
Left.
Dobra, Mati, zakutkuj się, Kłoda, zakutkuj się i powodzenia.
5 seconds.
Dzięki.
Okej, wyciszam was, wyciszenie dźwięku.
For real. No, Kłoda chyba po prostu aktualnie myśli troszeczkę, bo dron.
15 seconds. 10 seconds. Seconds to go. Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Damn, nie no, Mati, jak tak możesz mówić?
Jak to było tak daleko. Ja nienawidzę tej gry. Ja jestem niezakorkowany, ale faktycznie to miało być niby oficjalnie.
Jest.
A,
Dobra, Mati, posłuchaj.
Miał być oficjalnie, ja jestem nierozgrzany jestem. Dobra, zabij się, skurwysynu, jesteś tak głupi.
Na spokojnie, masz to.
Dobra, wyciszcie wy się. A jesteś głupi, zabij się, skurwysyn, skurwysyn, skurwysyn.
Wyciszam się. Dostałeś,
<laughs>
Yo!
nie wiem.
That's crazy.
Ej,
Nie no, dostowana, ja
Damn!
ej, dobra, to jest jakaś
pierdzielę. Nie no.
Aha, to już było za bardzo toxic, ja go wyrzuciłem z kanału.
śmieszna gierka, kurwa. Ej, ale nie no, bo Krzaczor kurna się uzależnił w takim razie od szóstki, tak samo jak my.
We need to locate a bomb.
No okej.
Ej, ale to widać, kurwa.
Dobra.
Jak...
Dla niego też.
<laughs>
Nie, czy on znowu mnie kopiuje, nie.
Myślę, że Krzaczor może to przegrać
Ej, ale to było tak słychać po jego głosie,
Ja
4-0.
tak wkurzył.
każdą rundę grałem tak samo.
Ej, on dosłownie teraz jest załamany, kurwa, no.
No.
On ma teraz zawału.
Ale on jest zdenerwowany, jak zawsze mnie kopiuje. On pikuje tych samych operatorów co ja.
No to dobrze, że jest załamany, to znaczy, że ma pasję. Jest passionate. To znaczy, że mu zależy.
Bo się stresuję za bardzo przy każdym tym.
To znaczy, że mu zależy.
Dronie.
Tylko słaby jest trochę.
Ma być.
Ej, Krzaczor.
Nieważne jakiego advice'a bym dał Krzakowi, to mam wrażenie, że nie pomogło. W sensie jakby Krzaczor po prostu woli robić swoje rzeczy.
O,
Nie
A ja?
10 seconds to insertion.
da mu się dobrze pomóc. No właśnie, Kłoda, jesteś przeciwieństwem Krzaczora w tym.
Insertion in 5 seconds.
No, jak coś ci powiem, to wiesz, o co chodzi.
Dobra.
To wiesz.
Ej, Kłoda, wyciszyć cię czy nie?
Must locate and defuse a bomb.
Jak nie będziecie gadać nic tak ten, to możecie się nie ten.
Czemu?
Będziemy gadali, będziemy gadali.
To wyciszę.
To powiem, kiedy masz mnie wyciszyć.
klasyczny play.
A co, bo dalej gra jest.
Jakby, ale Mati mnie totalnie kopiuje. On gra identycznymi operatorami co ja.
Ej, no nie działa mi ta zasrana, no.
Op 4 eliminated all friendlies.
Odciszam Kłodę. Kłoda, odciszam cię.
Zobaczymy, czy on się czegoś nauczy.
Dobra. Pinguję Krzaczora.
Co?
Niech tu wróci. Ej, czemu wstrzymałeś stream?
Co?
Ale Krzaczor musicie się skupić, bo mu gadaliście tylko.
Jest streamuj.
Dobra, czekajcie, co tu się dzieje? Jak wygląda punktacja?
One v one Krzaka z Nightlogiem.
No wiem, jak wygląda. Do ilu grają?
3-1 dla Kłody. 3-1 dla Kłody.
Do ilu grają?
Do
W sumie nie,
Ale
4.
do 5.
O Jezu.
Albo do 5.
5 czy 4?
Ale właśnie Krzak jest babcią.
Dobra, Krzaczor przecież się popłacze.
Ale
Secure the area.
No właśnie. A nie, to jest punkt to już jest ostatnia.
Krzak za to zaczął wyzywać Kłodę. Krzak wyzywał Kłodę i poszedł sobie.
3, 4.
Ja go wyrzuciłem z kanału, już wiesz.
A, okej.
Dobra,
To słabo.
Było za bardzo toxic.
Ale się zrage'ował, nie? Od góry w ogóle go wyzwał i od wszystkich.
Dobra, to jest Krzaczor, on to robi pod widzów, on to robi pod widzów.
Gier.
For real.
Nie wiem, tak był na tą grę.
No dobra, no, bo Krzaczor, no.
Jakby wcześniej wygrał 1v1 z nim tylko dlatego, że Kłoda miał gorszy dzień, a dzisiaj Kłoda poćwiczył i rozgrzał aima i on
Dobra.
A Krzaczor nie rozgrzał się.
przez to wygrywa. A właśnie, no bo
No właśnie.
Wszyscy wiemy, jak jest.
nawet Krzaczor się nie rozgrzał.
Co to ma
Gdybym tak trochę
Nie,
być?
pograł.
rozgrzał się, rozgrzał się. Jeden z nim.
Ma być? Zgrzewała, nie?
10 seconds to insertion.
Jeden z nim.
Co to w ogóle ma być? Nie wiem, no.
On w ogóle dronem nie wjeżdżał.
Nie no.
Bo wie, jaki strat jest.
Down to 5 seconds.
Dobra, Kłoda, wyciszam cię, wyciszam cię.
Czemu w ogóle kłoda nas
Powodzenia, powodzenia.
Bardzo.
You must protect your bombs from being defused by Op 4.
Be advised, Op 4 has located a bomb. The bomb defuser has been successfully deployed. The defuser, destroy it. You have disabled the bomb defuser. Good work. Mission successful.
Oj, szkoda.
W złej formie dzisiaj.
GG? To już koniec?
Ta.
Damn, Kiss napisał.
No.
A.
No, 4-1.
No Jezu, Krzaczor się poczuwa.
No nie, no nie, no nie.
Weź teraz dodaj krzaka, dodaj tu krzaka.
Słabo, słabo.
No.
Damn.
Nie rozgrzany, that's crazy.
Pingować go można.
Dobra.
No Kłoda, jesteś pewny siebie?
Ta.
Czekaj, a nie.
No to daj mu, Mati musi rozgrzać i wtedy kolejny 1v1.
Nie no, Mateusz tu siedział chyba od godziny, już się rozgrzewa.
Ale ja... Dokładnie. Już nie chcę mi się teraz.
Jak przecież, wiesz, jak my
Rankedy już.
Weźcie, ja chcę skonfrontować Krzaczora z tym gównem.
już my się rozgrzaliśmy po jednej grze.
Ej, spingujcie wszyscy krzaka.
No, to jest tak, Kłoda, nierozgrzany był.
No niestety tak. Przez ciebie.
Nine.
Kurna, tak. Twoja wina. Że on wziął. A nie powinien przegrać.
Bio time.
Dobra, zabijcie się.
A
Nie, no spoko.
I beka z ciebie.
A, ale czemu?
Ja sobie.
Beka z ciebie, tak szczerze.
Nie no, GG.